Cześć widzowie, witajcie w pierwszym filmie z Minecraftem, bo ogólnie wcześniej nie miałem czasu, ale teraz, widzowie, jest pierwszy film, więc zaczynamy. Nazwiemy sobie świat Minecraft. Jak coś gram na starszej wersji, chyba 1.14 albo 15, da się craftować koksy i jak coś nie oszukuję, po prostu inaczej wersji nie mogę ustawić, bo bym grał na Bedrock Edition, a na Java grać chcę. <clears throat> Weźmiemy skrzynkę bonusową, świat super płaski. Na drugim odcinku będziemy mieć super płaski świat. Czekamy. Xbox One Edition Minecraft i konsolę Xbox One. Widzowie. Zapraszam. Dobra. Na początku idziemy do skrzynki bonusowej. Fajne itemki. Zbieramy sobie oczywiście skrzynkę, pochodnie. I tak to idziemy w dal. Na początku byśmy sobie coś skraftowali. Teraz to i teraz to. Teraz weźmy może crafting. No i zaraz sobie go położymy. W tym odcinku zrobimy chyba pierwszą bazę, a tak w trzecim będziemy mieć drugi odcinek. Na start tu widzę grzybowe coś. Grzybowe, nie wiem co. Grzybową wyspę, ale jakoś strasznie dziwna ona jest. Na niej nie ma drzew ani nic, więc tam nie pójdziemy. Tam jest góra jakaś, góra. Okej. Może tutaj tak bazę pod ziemią?
Ktoś, widzowie, jeśli pod drugą częścią tego filmu wbije się 20 lajków pod drugą częścią, to pomyślę nad konkursem na odcinek i jeśli uda się komuś wygrać konkurs, to może będziemy grać na jakimś serwerze albo sam stworzę serwer. A to konkurs, bo takie kosztuje 90 zł i będziecie mogli dać swoją propozycję. Przykład też. Jak będę to miał, to oczywiście standardowo sprawdzę, czy to wersja z 2B2T, bo jeśli to jest 2B2T, to bardzo Wam polecam tego Minecrafta. A nawet jeśli nie jest 2B2T, to to bardzo fajny Minecraft. To dobra. Na początku mamy już trzy patyki zresztą. Więcej patyków. Teraz możemy dorobić sobie to i to. Tylko jedno mnie ciekawi, czy na tej wersji da się coś craftować z PI. Z PI nie da się craftować chyba. Zresztą sprawdzę. Jeszcze, czy da się craftować z PI. Ale to później chyba. Chyba tutaj gdzieś. Dobra, da się craftować z PI. Tylko jak zrobić nether? Wiem, że najlepszym sposobem by było szukanie lokacji wioski albo lawy. To by było najlepsze. Tylko też oczywiście dobre by było zebranie drewna. Jeszcze na tej wersji nie sprawdzałem, więc jeśli zobaczycie coś dziwnego, to nie dziwcie się.
Dobra, idziemy, idziemy. Będę nagrywał też już niedługo shortsy. Edycja shortsów na kanale tak będzie niedługo. Skoczymy sobie do wody. Tylko też widzowie na tej wersji, jak coś, nie dziwcie się. Ja nie mam cheatów, po prostu na tej wersji miecz działa i też jak tarcza, czyli na teraźniejszych wersjach coś typu cheaty, ale cheatów, mówię wam, nie mam. Zaraz może zmienimy sobie skina. Tutaj jest taka ładna wysepka, daleko od spawna. Tylko żeby... Mam pomysł, żeby zrobić wyspę, tylko potrzebuję craftingu. Crafting. I będziemy kopać. Bo muszę zrobić tak trzy łopaty, bo będę kopać piasek, bo będziemy budować swoją własną wyspę na morzu, więc potrzebuję dużo piasku, więc strasznie dużo tego potrzebujemy. Kopiemy, kopiemy. Jejku, ile tutaj piasku? Nie, dobra. Nie, nie mówcie, że tutaj wyspę. Tak, tutaj, jejku. Naprawdę? Dobra, ile mam piasku? 41. Jakie to jest głębokie. Zresztą powiem wam, że to jest bardzo głębokie i bez... Czy to jest? To jest Ocean Monument. To jest Ocean Monument, więc będzie nam prościej. No i prościej będzie zrobić lód, koksy. Dobra. Na początku skraftujmy item, który pozwoli nam tam dopłynąć. Taką transport łódkę. Oby to była ta łódka normalna. Jeszcze.
To normalna łódka. Świetnie. Płyniemy na monument. Jakie to są zawroty? Jesteśmy na monumencie. Oddalonym i od tego, i od tego. Teraz będziemy stawiać nasz piasek. I jak wyjść? Co to za przycisk? No nie. Nie da się kłaść, widzowie, na 4 bloki poza tobą. No nawet na 3. Ja no da się po prostu, ja głupi jestem. Jeszcze na tej wersji rzecz tych bugów nie odkryłem. Tu, to, to, to. I to wszystko już. Moje surowce. Mógłbym pójść tam albo tam. Pójdźmy do mojej łódki. I pójdziemy sobie tutaj. Fajnie by było zrobić oddział takiego lodu. Może to w późniejszych odcinkach zrobię oddział lodu przez Nether. Co naprawdę <clears throat> będzie fajne, bo przez lód idziemy do Netheru. Tylko widzowie, też możliwe bardzo, że na tej wersji strasznie to jest możliwe, że na tej wersji i da się mieć wodę w Netherze. Jak oglądaliście Petera i Diviego, to wiecie, o co chodzi chyba. Też jest na tej wersji. No są różne, dużo bugów na tej wersji. Zrobimy coś, zbierzemy trochę piasku jeszcze. Pójdziemy tak w ogóle po kamień. Nie. Kamień zawsze kopcie w miejscu, gdzie nie ma piasku, wtedy będziecie mieć więcej.
Szczęścia na kamień. Pamiętajcie. Kopanie. Kamienny kilo by się przydało zrobić, bo ten bardzo szybko schodzi. Płyniemy sobie chyba wodą. Bo to będzie najlepszy pomysł. Zobaczcie. Obliczyłem to. Widzicie? Wystarczyło zniszczyć jeden blok, żeby tu przejść. To na koniec by było z dzisiaj. Widzowie, ale jeszcze nie, bo na pierwszy odcinek mam... Zagramy sobie w świat mitów egipskich. Akurat tym się spotkacie w innych seriach. Jak będziecie w niektórych seriach po prostu zobaczycie, jak będę grał z innymi teksturpakami, ale to tylko na pojedynczych odcinkach, bo często tak nie będę. Po prostu tak na koniec odcinka zobaczyć, jakie teksturpaki są na starszym Minecrafcie.